Czytanie z Księgi Wyjścia. Cały lud stawał i każdy oddawał pokłon u wejścia do swego namiotu. A Pan rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, jak się rozmawia z przyjacielem. Potem wracał Mojżesz do obozu, sługa zaś jego Jozue, syn Nuna, młodzieniec, nie oddalał się z wnętrza namiotu. Mojżesz rzekł znów do Pana: Oto kazałeś mi wyprowadzić ten lud, a nie pouczyłeś mnie, kogo poślesz ze mną. A jednak powiedziałeś do mnie: znam cię po imieniu i jestem ci łaskawy. Podczas ostatniego rozważania dotyczącego modlitwy poruszaliśmy temat miejsca i czasu modlitwy. Dzisiaj chcemy zatrzymać się nad istotą modlitwy. Słyszeliśmy przed chwilą we fragmencie Księgi Wyjścia, że cały lud stał przed namiotem spotkania i tu taki szczegół, który można dodać, który jest we wcześniejszym fragmencie, że znakiem obecności Pana Boga dla Izraelitów był obłok. Również my potrzebujemy takich znaków obecności w czasie, w czasie modlitwy. W miejscu, w którym się modlimy, możemy zapalić świecę, możemy skupić się na jakimś obrazie, który właśnie ma nam przypominać o obecności Pana Boga. Inny jest charakter obecności Pana Boga dla ludu zgromadzonego wokół namiotu, a inna dla samego Mojżesza. Słyszymy, że Mojżesz spotyka się z Bogiem twarzą w twarz i rozmawia z Nim jak z przyjacielem. I właśnie to zdanie, a Pan rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, jak się rozmawia z przyjacielem, jest kapitalnym opisem istoty modlitwy, tego, czym właściwie modlitwa jest. Jest dialogiem, jest spotkaniem dwóch osób, jak słyszymy, twarzą w twarz. Możemy sobie wyobrazić teraz takie nasze spotkanie z kimś, kogo znamy, kto jest naszym przyjacielem i spotykamy się z nim właśnie twarzą w twarz. Ważny jest ten dodatek jak z przyjacielem, bo przecież możemy spotykać się z kimś na dialogu, kto jest nam zupełnie obojętny albo wręcz wrogi.
I takie spotkanie ma zupełnie inny charakter. I przenieśmy to teraz, to nasze doświadczenie właśnie na modlitwę, bo można tu dokonać pewnej analogii. Z Bogiem właśnie mamy się spotykać twarzą w twarz, jak z przyjacielem. Oczywiście to określenie twarzą w twarz jest dla nas pewną przenośnią, dlatego że Boga nie możemy spotkać jakoś bezpośrednio, bardzo namacalnie, a zawsze w jakiś sposób, sposób pośredni. Chodzi jednak o pewne rozumienie tego, tego zdania twarzą w twarz, czyli bardzo intymnie. To jest istota modlitwy. Nie może być ona jakimś przykrym obowiązkiem, który może się przerodzić wręcz w jakiś zabobon, bo boję się groźnego Boga i jak nie odmówię modlitwy, to coś może mi się stać. Modlitwa oprócz charakteru takiego zabobonnego może również być traktowana zbyt, zbyt magicznie. Jak się nie pomodlę, to czegoś nie otrzymam. Często w tym czasie pandemii otrzymywałem es em esy z tak zwanymi łańcuszkami, gdzie ktoś pisał jakąś formułę modlitewną i prosił o to, żeby teraz ją odmówić, wysłać do powiedzmy siedmiu osób, a jak tego nie uczynię, to się coś stanie albo się coś nie stanie. To jest właśnie takie magiczne podejście do modlitwy. To nic nie ma wspólnego z jej istotą, czyli z intymnym spotkaniem o wyjątkowym charakterze właśnie z Bogiem, twarzą w twarz, jak z przyjacielem. Bóg nie jest kimś, kogo mamy się obawiać. Bóg jest kimś, kto nas kocha, kto jest Bogiem miłującym, miłosiernym, a to powinno rodzić w nas ufność. I takie powinno być podejście w naszej modlitwie, tym bardziej jak nas zapewnia Pismo Święte. Bóg zna nas po imieniu i jest dla nas łaskawy. To słowo imię jest tu niezwykle ważne. Ważne jest też dla naszego rozumienia modlitwy, bo jeżeli mamy świadomość, że Bóg nas naprawdę zna, że nas widzi, że o nas myśli, że przenika nas całkowicie, to stajemy też przed Nim z dużo większą ufnością. Imię ma szczególne znaczenie.
Katechizm Kościoła katolickiego mówi wręcz o tym, że imię jest ikoną człowieka, a ikona to coś więcej niż obraz. Ikona, czy też przez ikonę kontaktujemy się z, ze szczególną rzeczywistością, rzeczywistością świętą, z samym Bogiem. Szczególnie wiedzą to chrześcijanie obrządku wschodniego, którzy właśnie w ikonie upatrują szczególnego znaku obecności Pana Boga. Imię określa tożsamość osoby i nie chodzi tu tylko o jakiś zwykły, zwykły wyraz, którym możemy zawołać kogoś i on się czuje wtedy rozpoznany. Może ktoś mieć na imię Jan, ale wiemy, że w danym środowisku może być wielu Janów. Owszem, to imię już jakoś odróżnia człowieka od tłumu, ale żeby określić, kim ten człowiek jest, trzeba jeszcze dodać czy jego nazwisko, czy miejscowość, z której pochodzi i wiele innych określeń. Tymczasem imię w znaczeniu biblijnym, to imię, które Bóg nadaje człowiekowi, to imię, które otrzymujemy w czasie Chrztu Świętego, to jest pełne dookreślenie człowieka, całego jego bytu, całej istoty. Można powiedzieć, że imię wyraża sens i powołanie człowieka. Przez całe nasze życie jednym z głównych naszych zadań, czy też głównym zadaniem jest właśnie odkrywanie sensu naszego imienia, naszej egzystencji, naszego, naszego powołania. Gdy słyszymy, że Bóg zna nas po imieniu, to jest to dla nas informacja, że jesteśmy dla Boga niepowtarzalni, jesteśmy kimś jedynym. Mimo że na świecie żyją miliardy osób i miliardy osób już żyły na świecie, to my jesteśmy kimś naprawdę jedynym, niepowtarzalnym i w każdej modlitwie osobistej Bóg nas tak traktuje. Zupełnie jakby spotykał się teraz tylko, tylko z nami. I nikt inny poza nami nie istniał. Jest to jakaś wielka tajemnica w Bogu, który potrafi z każdym człowiekiem spotykać się właśnie w taki sposób. Dlatego tak potrzebne jest nam osobiste spotkanie z Panem Bogiem. Nie tylko to wspólnotowe. Czasami kogoś pytam, czy się modli i ten ktoś odpowiada, tak, byłem w tym tygodniu na, na Eucharystii. I owszem, Eucharystia jest dla nas tym najpełniejszym spotkaniem z Panem Bogiem, ale aby w Eucharystii uczestniczyć dużo owocniej, czy w ogóle uczestniczyć owocnie, potrzeba nam najpierw naszego osobistego spotkania z Panem, spotkania wspólnotowe wspólnie z innymi, czy to na Eucharystii, czy w czasie innych form modlitwy mają swoje źródło właśnie w naszym osobistym spotkaniu sam na sam z Panem Bogiem. Czasami może zdarzyć się tak, że ktoś wręcz ucieka od spotkania sam na sam, w samotności, w ciszy z Panem Bogiem, właśnie w modlitwy wspólnotowe. I wtedy pojawia się pytanie, jaka jest motywacja tej modlitwy? Czy aby na pewno idziemy tam spotkać się z Panem Bogiem, czy też po prostu z innymi ludźmi, albo dla pewnej atmosfery. Nieraz ktoś mówi, że mu dużo łatwiej jest na takiej modlitwie właśnie wspólnej, ale zawsze trzeba pytać się, jak on ją traktuje, na ile ona właśnie wypływa z naszego osobistego, intymnego spotkania z Bogiem. Imię i osoba to jest właściwie jedno. Imię to nie jakiś wyraz, etykietka człowieka, ale imię wyraża, wyraża sens i przeznaczenie człowieka. Można powiedzieć, że znając imię jakiegoś człowieka, ma się nad nim jakąś władzę. Im bardziej znamy drugiego, tym więcej mamy jakby wpływu na drugiego człowieka. Bóg ma nad nami pełną władzę, ponieważ zna w całej pełni nasze imię, ale ta władza jest przez Boga wykorzystywana zawsze z miłością, bo słyszymy, że Bóg jest łaskawy. Dlatego nie powinniśmy się nigdy lękać, że Bóg wykorzysta znajomość naszą, naszego imienia do jakichś złych, złych celów. Imię to dar. Imię tu na ziemi jest jednocześnie dla nas tajemnicą. To dopiero w niebie w pełni dowiemy się, kim jesteśmy i jakie jest nasze imię. Jeden ze współczesnych filozofów, Levinas, powiedział, że Imię to twarz człowieka. Bóg żywi wobec nas myśli pełne dobroci, pełne życzliwości. On myśli o naszym zbawieniu, o naszym ocaleniu. Dlatego dobrze jest, jak stajemy przed, przed Bogiem z różnymi naszymi problemami, z naszymi słabościami, przeróżnymi niedoskonałościami i brakami. Bo na tym właśnie polega ufność. To tak, jak idziemy do naszego najlepszego przyjaciela tutaj na ziemi, to jesteśmy w stanie przedstawić mu różne nasze problemy z ufnością. Podobną postawę, a nawet jeszcze większej ufności powinniśmy przedstawiać przed Bogiem. Nawet te sprawy najbardziej intymne, które nie powiedzielibyśmy żadnemu człowiekowi, zawsze możemy oddać Panu Bogu. W czasie modlitwy bardzo ważne jest, aby to Bóg miał pierwsze słowo, aby nasze słowo nie przeważało nad słowem Pana Boga. Bo myślę, że dość często możemy popełnić taki błąd, mieć taką tendencję w naszej modlitwie, aby kręcić się wokół własnego ja, nad tym, co my o sobie myślimy, czynić jakąś taką introspekcję swoich różnych uczuć, doznań, tego, co się z nami dzieje. I być może ten wgląd w siebie jest bardzo ważny, ale na modlitwie on rodzi niebezpieczeństwo skupienia się na sobie i zamiast spotykać się z Bogiem jak z przyjacielem, to po prostu spotykamy się z samym sobą. To tak jakbyśmy się spotkali z drugim człowiekiem i zaczęli opowiadać o sobie różne rzeczy, ciągle się sobą zajmować, a ten przyjaciel w ogóle by nas nie interesował. Wygadujemy się tylko, tylko wobec siebie po to, żeby może się lepiej poczuć, ale tylko na krótką, na krótką chwilę. Tym, co nam pomaga, aby Słowo Boże było na pierwszym miejscu, aby to Bóg najpierw do nas przemawiał, jest Pismo, Pismo Święte. Bo jeżeli się modlimy, to my mówimy do Pana Boga, a Bóg mówi do nas przez Pismo Święte. Tak twierdzili, mówili ojcowie Kościoła, wśród nich święty Ambroży czy święty, święty Augustyn. Święty Augustyn powiedział, że Biblia to jest słowo od Boga do nas, natomiast modlitwa jest naszym słowem skierowanym w kierunku Boga. Czytaniu Pisma Świętego powinna więc towarzyszyć Modlitwa, aby rzeczywiście ona stawała się prawdziwą rozmową z Panem Bogiem. Nie możemy do Biblii podchodzić tylko jak do zwykłego słowa, ale właśnie słowa skierowanego od Boga bezpośrednio do nas. To właśnie przyjęcia słowa Boga jako pierwszego przed naszym słowem może nam pomóc wyjść z naszego zagmatwania, ale trzeba nam ufności, trzeba przyjęcia tego słowa i wtedy dopiero możemy Bogu prawdziwie się powierzyć, oddać w pełnej ufności. Danie pierwszeństwu Słowu Bożemu powoduje, że potrafimy oderwać się od siebie. Potrafimy rzeczywiście powierzyć się w pełni Panu Bogu, bo jedną z pierwszych spraw bardzo ważnych dla naszego rozwoju duchowego, coraz większej bliskości z Panem Bogiem jest po prostu wyjście z kręgu własnego, własnego ja. To Bóg potrafi nas wyleczyć swoim słowem z naszego egocentryzmu. O ile tylko rzeczywiście dążymy do tego, aby modlitwa była prawdziwym spotkaniem, dialogiem, twarzą w twarz z Bogiem jak z przyjacielem.